Witam wszystkich. Dzisiaj odpowiem na pytania przed niedzielnym meczem z Wisłą Płock. Mamy tych pytań 11, także zaczynamy. Dziękuję, że tak licznie przyszliście tutaj do mnie. Ale nie, dobra, teraz na poważnie. Pytanie pierwsze. Po jednym z ostatnich treningów chwalił cię trener Maciej Bartoczek. Czy ty też czujesz się, że twoja dyspozycja jest już optymalna, czy zbliżona do optymalnej? No na pewno jestem zadowolony z tego faktu, że gdzieś tam trener widzi moją pracę. To jest na pewno dla mnie też bardzo budujące. No jak ta moja dyspozycja, no wiadomo, że gdzieś te najbliższe mecze, jakie są przed nami, będą odwzorowaniem tego, czy dobrze ja pracowałem, czy dobrze jako drużyna pracowaliśmy w tym okresie, w którym trenowaliśmy indywidualnie. Pytanie numer 2. Czy przymusowa przerwa spowodowała, że kolokwialnie mówiąc, doszedłeś do formy? No nie da się uniknąć, że wcześniej w moim jeszcze wcześniejszym klubie, zanim tutaj przyszedłem, trenowałem przez ponad miesiąc czasu indywidualnie i to były praktycznie treningi ustawiane tylko i wyłącznie przeze mnie, a ta praca teraz była zdecydowanie inna, bo gdzieś tutaj dostawaliśmy treningi, co mieliśmy na nich robić, one byliśmy monitorowani i tutaj na pewno sztab szkoleniowy zrobił bardzo dużą robotę. Trener Michał nas tutaj cały czas nadzorował. To co dawał, no to ja gdzieś robiłem, także wykonałem tą pracę i może stąd gdzieś tam właśnie tutaj jakieś takie małe słowo pochwały od trenera, ale tak jak mówię, że boisko będzie weryfikować. Pytanie trzecie. Czy sytuacja finansowa klubu może mieć wpływ na postawę zespołu? No w tym momencie nie staramy się w ogóle skupiać gdzieś na tym. Wiadomo, że klub szuka jakichś rozwiązań w tym kierunku, ale to nie jest teraz gdzieś miejsce i czas, żeby gdzieś, żebyśmy my gdzieś tutaj w szatni szukali rozwiązania, no bo my nie jesteśmy od tego, od tego są prezesi, którzy gdzieś wiadomo robią wszystko, żeby ta sytuacja się poprawiła jak najszybciej, a my staramy się tylko i wyłącznie skupić na tym celu, który gdzieś sobie postawiliśmy razem w szatni. Pytanie czwarte. Czy porozumienia w sprawie obniżenia kontraktów i zaległości finansowe nie mają wpływu na atmosferę w szatni? No to dokładnie tak jak tutaj z tymi finansami. Wiadomo, że też jesteśmy ludźmi, podchodzimy do tego profesjonalnie, wiemy, że gdzieś tutaj gospodarka bardzo mocno ucierpiała. No i zdaliśmy sobie po prostu z tego sprawę, w jaki sposób też mogliśmy pomóc tutaj klubowi W takiej ciężkiej sytuacji i po prostu teraz musimy grać dalej. My teraz będziemy myśleć tylko i wyłącznie o utrzymaniu, żeby Korona została w Ekstraklasie. Tutaj się zgodziliśmy na to i tak jak reszta pracowników w klubie i gdzieś szczerze mówiąc już nawet na ten temat w ogóle nie rozmawiamy, bo to już jest za nami. Tak jak mówię, mamy cel obrany w szatni i na tym się będziemy skupiać. Pytanie numer 5. Czy puste trybuny będą miały jakiś wpływ na grę? No pytanie takie retoryczne, <laughs> można powiedzieć. Wiadomo, że będą miały. Czy to będziemy grali w Kielcach, czy teraz na Wiśle Płockiej, jakby nie było, zawsze sporo tych ludzi przychodzi na te mecze i wiadomo, że inaczej się gra. Nawet teraz patrząc na Bundesligę, jak te mecze wyglądają, no to wiadomo, że nie ma tego efektu. Tak jak ludzie gdzieś będą sobie tutaj oglądać w telewizji, to wiadomo, że większość tych ludzi woli oglądać zdecydowanie na żywo. Czy stęskniłeś się już za piłką? Bardzo się stęskniłem. Na pewno to był inny czas niż ten, w którym gdzieś wyjeżdżamy na urlopy i mamy tam przykładowo 2-3 tygodnie i wiemy, że po tych 3 tygodniach już zaraz wrócimy, a tutaj była taka wielka niewiadoma, kiedy wracamy, czy wracamy. Człowiek cały czas gdzieś śledził, monitorował, jak w ogóle ta sytuacja wygląda, ale na szczęście już wróciliśmy. Wiadomo, nie było łatwo, bo trening z drużyną, a trenowanie indywidualnie, tak jak na pewno każdy z nas, każdy z was też tutaj przeżył, każdy też musiał siedzieć w domu i na pewno odejście od tego codziennego życia nie było łatwe. Pytanie numer 7. Czy czujesz się na siłach, żeby dźwignąć ciężar zdobywania goli, których Korona strzela do tej pory mało? No wiadomo, zaszło sporo zmian. Tutaj na pewno mi chodzi o trenera, na pewno gdzieś tutaj będziemy grać troszeczkę inaczej. Mam nadzieję, że będzie dużo sytuacji do tego, że będzie więcej sytuacji niż poprzednio do zdobywania goli i na pewno będziemy zdobywać tych bramek więcej. Bardzo mocno w to wierzymy. Na pewno też gdzieś to fajnie wygląda w treningu czy na gierkach, także jak to się przełoży na mecze, no to będę o to spokojny. Pytanie numer 8. W czym dostrzegasz największy potencjał Korony przed najważniejszymi meczami w tym sezonie? W czym potencjał? No na pewno też jestem zbudowany tym, jak każdy w treningu jest bardzo zaangażowany i właśnie to zaangażowanie Jak się przyłoży tutaj też na mecz, no to nasze mecze na pewno będą bardzo ciekawe. Pytanie numer 9. Czy fizycznie jesteś już na optymalnym dla siebie poziomie? Tak, czuję się już bardzo dobrze. To, co mówiłem wcześniej, tak. Ta różnica, tak jak tutaj przychodziłem, a teraz między mną na pewno jest już taka bardzo duża. Wróciłem do swojej takiej optymalnej wagi, którą powinienem ważyć, także przytyłem z powrotem 3 kilo i już czuję się tak naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Wszystko wskazuje na to, że trener będzie sporo rotował pozycjami zawodników w ofensywie. Czujesz się na siłach, żeby zagrać w ataku? Gdzie mnie trener nie wystawi, tam będę się starał. Wiadomo, oddać całe serce, żeby i zdrowie dla Korony, żeby było jak najlepiej. W tych gierkach, które gdzieś mieliśmy, trener naprawdę dużo rotował. Było bardzo, bardzo dużo zmian na pozycjach, także trener gdzieś szuka właśnie optymalnej, bo na pewno zdaje sobie sprawę, że mogą przyjść takie mecze, w których będzie musiał jednak sporo pozmieniać albo nie, ale też chce być gotowy na różne warianty. Ostatnie pytanie, czy to najtrudniejszy moment, z którym Korona musi sobie poradzić, odkąd występujesz w Kielcach? No powiem tak, Korona często się zdarzało właśnie, że była gdzieś w ciężkiej sytuacji. Nie będę tutaj porównywał, czy to jest najtrudniejszy, czy najłatwiejszy moment. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, że Korona zawsze w tym trudnym momencie potrafiła sobie poradzić i z tego wychodziła. I na tym się skupmy, że mamy teraz trudny moment, ale Korona zawsze wychodziła pozytywnie, no i w tym kierunku gdzieś tam musimy wszyscy wspólnie myśleć. To już by było tyle pytań. Ja dziękuję. Na sam koniec tylko chciałbym jeszcze powiedzieć, że dziękuję wszystkim kibicom tutaj na te media swoje społecznościowe. Dostaję gdzieś naprawdę bardzo, bardzo pozytywne gdzieś tam wiadomości. One są bardzo budujące. Bądźcie z nami w tym ciężkim momencie dla nas, bo nie będziemy się widzieć. O to mi chodzi na stadionie, ale my zdajemy sobie sprawę, że będziecie przed telewizorami. Bądźcie dobrej myśli. Ja przepraszam, jeżeli na jakieś wiadomości tam nie odpisuję, ale naprawdę nie mam na to czasu, żeby tak sobie siedzieć na telefonie i gdzieś tam sobie pisać z wami, chociaż bardzo bym chciał. Dziękuję jeszcze raz wszystkim, pozdrawiam, no i widzimy się w niedzielę.